Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, co będzie w nowym update'cie w Pet Simulator X. Jak widzicie, update mamy za dwa dni, jedną godzinę, siedem minut pięćdziesiąt sekund. I właśnie w tym update'cie będzie dodane sporo ciekawych rzeczy według mnie. A więc subskrybujcie, lajkujcie, napiszcie fajny komentarz i oglądajcie odcinek do końca, bo powiem wam, co po prostu napisać w komentarzu, a wygracie sobie fajnego peciszka, którego właśnie wylosujecie w tym, znaczy wylosuję właśnie w komentarzach. I w ogóle tu mamy pety, które wygraliśmy, wow, o, otwórz na odcinku, dobra. To jak będzie odcinek właśnie z tych giftów, to też nagramy sobie, jak otwieramy gifty i otwieramy jakieś prezenty od widzów, czy tam coś. Jeżeli mi wyślecie, no to będzie mi też bardzo miło. A jeżeli napiszecie w komentarzu fajn, coś, co na końcu odcinka powiem, żebyście napisali, to oczywiście w następnym odcinku kolejnym wam to wyślę. Wylosuję jedną osobę, no i to wyślę. A więc dobra, z tego co wiecie, update w Pet Simulator X dawno nie było żadnej krainy. Jak wiecie, mamy krainy sobie takie. Ym, tu mamy takie, The Void. Yy, ostatnie są właśnie te trzy krainy. Ostatnio jeszcze to było właśnie na dole Christmas Update, ale już nie ma Christmas Update, są tylko te trzy. Ostatnia kraina w Pet Simulator to Cat World. Yy, na tej krainie, jak wiecie, nawet tam może pójdziemy. Na tej krainie mamy do zdobycia jeszcze Huge'a, którego właśnie łącznie z tym update'em już do zdobycia nie będzie. Najprawdopodobniej, tak słyszałem. I tu mamy Red Balloon Cata chyba. Nie wiem, nie da się sprawdzić. Ale tutaj mamy tak samo dwa Huge'e. Yy, już tam sobie podjedziemy. I tu możemy po prostu wylosować dwa Huge'e z trochę z większą szansą może niż tam na pewno, ale i tak bardzo ciężko. Chociaż te jajka są bardzo drogie, więc na nockę nawet jakby się chciało jeszcze zrobić, to ciężko jednak by było. cztery i dwadzieścia cztery biliona, tu mamy dwa huge. Zielonego i czerwonego Balloon Cata. I w tym miejscu po prostu można wylosować póki co te huge. I tutaj może zostaną, może też nie. Chociaż dziwnie, bo jeżeli by tutaj taka fajna kraina za pięć trylionów, y, właśnie tych Rainbow Coinsów była już po prostu pusta bez żadnego huge'a, no to tak trochę słabo. Jeżeli ktoś miał chciał wszystkie krainy mieć, to po prostu by sobie ją kupił i naprawdę nic z niej nie robił. A więc dobra, no to tu mamy jedną krainę ostatnią. Jak widzicie, ta kraina w ogóle jest nie taka długa, bo ma, składa się z czterech, ta składa się też z czterech i ta z trzech, więc to jest tak na, naprawdę niedopał w tej aktualizacji. Ta Axolotl Ocean, to jest po prostu na The Voidzie to wszystko się znajduje, ale ta kraina jest po prostu taka najkrótsza. Tak w sumie pięć minut przed update'em pewnie ją zrobili, nie no, żartuję. Ale oczywiście słabo, słabo im wyszło. Może Peso nie miał czasu czy coś, no ale jednak, no, mogli się postarać. Tu mamy w ogóle y, Tech World, co jest bardzo duży.
Y, tu mamy Spawn World, też jest spoko na początku. Fantasy World, bardzo fajny świat, połączony jest właśnie porta-, portalami. A więc mamy krótką wstęp do świata, a później mamy po prostu portale do danych miejsc, a więc też spoko, świat duży, rozbudowany. I my sobie teraz pójdziemy tutaj, w to miejsce, co będzie w nowym update'cie i będzie właśnie nim nowa kraina, z tego co wiemy, bo tutaj zrobili nam ścieżkę. I jak widzicie, tu są hashtag trzy, hashtag dwa, hashtag jeden. Tak i tutaj najprawdopodobniej będzie hashtag cztery. A więc idziemy sobie tutaj, zobaczymy, co tu w ogóle jest, taka fajna ścieżka. I coming soon, widzowie, coming soon. A więc no ciekawe, ciekawe co tu może być. I my sobie to sprawdzimy. Tu mamy w ogóle jakieś takie yy, kamienie czy coś. O, tutaj takie, takie fajne, ciekawe, ciekawe, naprawdę ciekawe. I taka, widzicie w ogóle kolorystykę tego? Takie jest, bo takie rysunkowe. A świat ten, najprawdopodobniej z leaków, co wiemy, będzie nazywał się Doodle World, czyli po prostu świat Basgrowów, coś w tym stylu. Świat Basgrowów, Pet Simulator X, to będzie nowa kraina. I jak widzicie, teraz na ekranie wyświetlają wam się pewne leaki z tego update'u, a więc też możecie popatrzeć po prostu, co mniej więcej będzie dodane. Widzicie te na przykład skrzynki, co wi-, widać, albo jakieś sejfy, jakby w ogóle takie rysunkowe będą. A zaraz przeniesiemy się do właśnie krainy, nowej krainy w Pet Simulator X, właśnie do tego, co ma być, to jest napisana tabliczka Coming Soon, ale ja znam pewien sposób, żeby tam się dostać, widzowie. A więc zostawiajcie szybko subik i łapeczki w górę i my zaraz będziemy się widzieli po prostu na tej nowej krainie. A więc widzimy się już za chwilkę.
Five minutes later.
Dobra widzowie, jesteśmy już właśnie na nowej krainie, yy, którą w ogóle zostałem, dostałem udostępnioną od Prestona, a dokładnie z Big Gamesu możemy sobie po prostu na to wbić, a więc ja tu sobie wbiłem. Yy, nie no, nie no, żartuję oczywiście. To jest pewna strona po prostu z leaków Pet Simulator X. Jak wiecie, yy, może dużo osób już to nagrało, a ja teraz to nagrywam i to specjalnie nagrywam teraz. Miałem w ogóle go nie nagrywać, ale postanowiłem, że może moi widzowie niektórzy tego nie wiedzą, a więc wolałem to nagrać. I tutaj mamy coś takiego, w ogóle patrzcie na ten indeks, jak to wygląda, to jest takie rysunkowe bardzo, to palmy na przykład takie cieniutkie, bardzo ciekawie, w ogóle tu na nic nie działa, bo to jest tylko koncepcja. Jak widzicie, jest to koncepcja, nie będzie na sto procent dokładna w stosunku do prawdziwej gry. A więc to jest po prostu tylko takie prawdopodobieństwo, że coś takiego w grze będzie. Tu mamy przecieki w ogóle R B G X. Y, dobra, i tu mamy takie jajko, na-, najwyraźniej jest tu jeden przecinek dwadzieścia dwa biliona, sto dwadzieścia osiem milionów. Kręć jajkiem doodle. To jest, to jest, jak widzicie, największe chyba.
Tak, tu mamy tańsze. I tu będą jakieś peciszki do zdobycia w ogóle. I w ogóle patrzcie, widzowie, na to. Tu jest Back to the Void. O, właśnie. I to najprawdopodobniej właśnie będzie coś takiego, jak w tych innych światach, że po prostu będziemy mieli tą armatkę. W ogóle to jest armatka taka świetna, to jest taka macieniutka. Jak to fajnie wygląda, w ogóle te góry wszystkie, co jest? Oni to fajnie zrobili, naprawdę. Bardzo mi się podoba ten świat. I teraz patrzmy sobie do góry i patrz, takie wow. Te chmury w ogóle, te słońce, ten wulkan, jak to wszystko fajnie wygląda. Takie bazgroły. Idziemy sobie teraz tutaj. Yy, kup, w ogóle czcionka jest taka fajna też. Nie wiem, na świecie zwykłym takiej nie ma. Tu mamy taką końcę nawet fajnie rysowane. Dobra, i przechodzimy sobie za darmo oczywiście. Yy, tu mamy takie sejfiki właśnie, jak widzieliście wcześniej na likach, no to bardzo są podobne. Tak samo te sejfy, znaczy nie sejfy, tylko skrzynki, yy, te coinsy, te małe sejfiki, wszystko jest bardzo podobne do tamtego, co na likach widzieliście, bo no, na tym jest w ogóle to oparte. Idziemy sobie dalej, zobaczymy, co jest tutaj. Tu mamy coś takiego, też wulkan jakiś fajny. Tęcze teraz się zaczęły, balon, balon w ogóle. I do tego da się wejść? Aha, nie, to jest takie rysowane. Dobra, to wyglądało z daleka, jakbym mógł do tego normalnie wejść. Okej, czyli to jest jednak takie rysowane. Deski na razie tu nic nie ma, bo widzowie, to jest po prostu koncepcja. I tu mamy ostatnią krainę, czyli... Czekajcie, ile to jest krain? Chyba trzy. I tutaj mamy wielką skrzynię, widzowie. Wielka skrzynia. W ogóle ile osób tutaj gra? Trzy osoby. Pozdrawiam. O, pozdrawiam cię, Ząg. Dobra. I w ogóle ta gra... Znaczy, ta gra jest po prostu koncepcją. I jeżeli takie w Pet Simulator będzie, to ja będę po prostu fajnie, fajnie będzie, bo to jest bardzo fajnie zrobione. Tu w ogóle mamy jakieś takie coś. Fajnie to wszystko wygląda. Dobra, a dalej. Słyszałem, że po prostu Pet Simulator ma się skończyć. Nie wiem, słyszeliście coś takiego? A więc napiszcie w komentarzu, albo nie, napiszcie w komentarzu po prostu nowy update, albo doodle, napiszcie w komentarzu doodle. No, wyświetliło wam się przed chwilą, jak macie napisać doodle i właśnie przypnę wam serduszko i oczywiście rozlosuję w następnym komentarzu. Napiszcie doodle i swój nick. I rozlosuję po prostu osobę, która wygra jakiegoś peciszka. I właśnie słyszałem, że ma być koniec po prostu Pet Simulator X. I jak widzicie teraz na screenie, robi, Big Games robi nową grę, której jak widzicie tytuł jest ym, Pet Simulator Z, ale y, najprawdopodobniej to będzie gra może związana z Pet Simulator bardzo, ale będzie po prostu nowsza, albo po prostu coś w ogóle innego. A po prostu tytuł roboczy to Pet Simulator Z.
Bo wątpię, żeby yy, Pet Simulator Z na, była taka nazwa, jakby miał być Pet Simulator kolejny. Czwarty już. Bo był Pet Simulator, Pet Simulator dwa i Pet Simulator X. I to jest właśnie Pet Simulator X i to jest koncepcja do tej gry. A więc widzowie, to chyba w tym odcinku na tyle. Chciałem wam po prostu przedstawić najnowsze po prostu leaki z całego update'u, co będzie właśnie w sobotę o osiemnastej. A więc w tym odcinku to widzowie na tyle. Trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka, no i elo.